Kąpił miś. Cicho być, połóż się, bo strzelali do nas. Strzelali do nas, chcieli mi na ziemi leżeć. Ja tego nie mogę zapomnieć. Już tyle lat żyję i ciągle to tu mi siedzi. Tego nie rozumiem, żeby człowiek zrobił to człowiekowi. Pytam się za co? Za to, za to tylko, że był Ślązakiem. Że miał dwójka, dwójka taką. A co nam to dał? Niemcy nam to dali.
Pani Wera,
No właśnie,
pani mówiła, że przynosiła tutaj chleb i, i wspomagała tych, tych, te osoby, natomiast podawała ten chleb, co strzelali do niej tutaj, no i te jej traumatyczne przeżycia, no nie może o nich spokojnie mówić, a ze względu na, na to, że zacisnęły się w jej pamięci bardzo mocno, to do dzisiaj są one bardzo mocno y, takie dla niej traumatyczne.
opatrunki. Jodyna, pamiętam, Jodyna też. Nie mogę, nie mogę tego, to nie idzie zapomnieć.
Na pewno.
Jeszcze pan przedstawiciel Związku Górnośląskiego, tak? Jedno, jedno zdanie i potem pan, pan Ilona też?
Pan Leon i jeszcze ja jestem.
Pani też, ja? Dobra, no to się nam tutaj fajnie rozkręca impreza, ale jesteśmy w czasie, także bardzo proszę.
Braknie czasu.
Uciekam, bo ja do, do wykończono.
I spontanicznie.
Ja musiała jedna seta się
Tak, pani.
Związek Górnośląski się głęboko pochyla nad
Pan jest zimno jest,
Jest zimno, dobre.
ofiarami tej strasznej zbrodni. Jesteśmy tutaj po to, żeby pamiętać. Różne władze tę pamięć utrudniały. My się o tę pamięć dopominamy po raz kolejny. Cześć.
Bardzo dziękuję. Pani tak, proszę bardzo. Ilona też coś? Nie. Kto jeszcze? Pan Piotrze? Nie. I na koniec pan Leon, tak? Pan przewodniczący, przepraszam. Jesteśmy oficjalnie. Bardzo
Nazywam się Izabela Kimmel i jestem tu, żeby pozdrowić wszystkich. Jestem tu, żeby pozdrowić wszystkich od jednej chyba z ostatnich żyjących ofiar pana Gerharda Gruszki. Pan Gruszka mieszka w tej chwili w Balve, bardzo się stara o to, żeby zrealizowano tutaj projekt z dwa tysiące czwartego roku pomnika projektu pana Andrzeja Grzybowskiego. To wszystko jest realne. Proszę Państwa, zbieramy pieniądze. Prosimy miasto Świętochłowice, Ruda Śląska o pomoc, o to, żeby ten pomnik został zrealizowany. I jeszcze raz piękne pokłony od pana Gruszki, który dostał się tutaj jako czternastoletni chłopak. Na mojej stronie Facebooku można przeczytać, jest również książka napisana przez Gerharda Gruszkę. Serdecznie pozdrawiam i będzie się ogromnie cieszył, że zostanie upamiętniona tutaj śmierć i cierpienie wielu, wielu ofiar, wielu Górnoślązaków, ale nie tylko, i Holendrów, i przedstawicieli innych narodowości.
No, ale nie ma pani rękawiczek. Mam rękawiczki.
Dziękuję i pozdrawiam.
dziękujemy pani bardzo. No i na koniec, proszę państwa, kilka zdań przewodniczącego Ślązaków Razem, pana Ślązaków Razem, pana Leona Swaczyny.
Mój mąż zmarł.
Na zakończenie bardzo serdecznie dziękuję.
Powiem ino tak. E, dziękuję wam wszystkim, że się tu przyszli, bo jak ta brama stała tam w oryginalnym miejscu, to przyjeżdżał całki autobus więźniów. E, organizował to świętej pamięci Anton Nowok, który jako piętnastoletni karlus przez piętnaście dni był trzymany w Markhali, czyli w tym obozie przejściowym do, do, do tego obozu. I on se wziął na plecy, żeby ta brama powstała. I tak richtig ja tu przyłaża ino skuli tego, żeby inni pamiętali o tym chłopie. Dziękuję wam jeszcze raz. Z Pōnbōczkiem.
Dziękuję bardzo. Na tym oficjalna część naszej uroczystości została zakończona. Jeszcze raz przypominam, kto ma ochotę, pół piątej dzisiaj Świętego Józefa.